Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony VeX, a jest to piąty odcinek z FIFA kariery menadżera F C Köln. I na wstępie chciałem was przeprosić za brak odcinków, bo nie było ich chyba przez, przez, przez dwa tygodnie, czy tam przez trzy, nie wiem, nie pamiętam. Y, W F C Köln nic się nie zmieniło. Mamy, y, dalej, y, okienko transferowe. K-, ten, kto nie wierzy, może się cofnąć do poprzedniego odcinka i zobaczyć. Hehe, więcej wyświetleń. Y, w składzie, o nie, tylko w składzie przemieszałem, o. I to wszystko. No, no to jedziemy dalej z symulacjami, bo za dużo nie chcę kupować nowych zawodników. O ile oni chcą? U, trochę nam dają do tego Horn, ale... Horna, ale... Nie, jak dacie nam trzy, to naprawdę możecie go kupić, ale to trzy naprawdę. To już trzy miliony to naprawdę jest coś, trzy miliony. Tak, yy, jak się nazywa ten zawodnik z tego yy, Greuthertz coś tam? Bo mówiłem, że może go kupimy zamiast tego Ex-Lagera czy tam Helmesa. No jakoś tak. Wondolowski. Wondolowski, tak? Szukaj zawodników. Yy, yy, Wondolowski. A nie mogę tego, aż tyle liter. Bo to brzmi jak polskie nazwisko. Tak. Ale to jest Polak. Nie, to jest Amerykanin. Ma aż trzydzieści lat. Yy, nope, nie kupujemy. Mm, jest za stary. Mm. Albo tego Martiala byśmy kupili, bo on, jeżeli on przeszedł do Manchester United za, za dużo przeszedł. A najdziwniejsze jest to, że Wayne Rooney nawet nie wiedział, kto, kim jest Ma-, Martial. Przeszedł za Monaco za ileś tam chyba pięćdziesiąt mil-, pięćdziesiąt milionów chyba. Martial. Ciekawe, ile w FIFA kosztuje. Czy też pięćdziesiąt milionów. Jest ten Anthony Martial. I niech scout jakiś tam go obserwuje. I może, hmm, kogo mieliśmy kupić? Pan Barryhano mnie denerwuje. Barryhano. Na lewego obrońcę kogoś musimy kupić. Pilnie szukaj zawodników. Rola. E, obrońca, lewy. Yy, max wiek do tylu lat. Żeby to nie był jakiś staruszek.
Okej. I co tutaj mamy? Y, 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 y. Ja bym za tym się rozejrzał. O, Marciniak Polaczek. Tutaj mamy naszego Polaka. Adam Pazio. Czy Marciniak? Nie wiem. Na razie żadnego z nich. Y, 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 y. Aleksandro Zadrogi. Nie ma za bardzo. Dobra. Mm, mm, mm. Barry Douglas jeszcze zobaczymy. Dobra. Nie ma czasu marnować, bo to nie można za długo odcinek trwać, więc szybko dajemy simulation. Oferta za Horn dwa i osiem, dacie trzy. Kurde. A jak go sprzedamy i nie będziemy nikogo lepszego? Eee, są lepsi. Tego się kupi z Borussii Len Lenga. O, odrzuć. Nie. Trzy musicie wyłożyć. I, i odpowiedź transferowa. Yy, nope. O, z kim gramy, z kim gramy, zgramy. Odpowiedź transferowa. Je, o kurde. To, to bramkarza możemy zacząć szukać. Kto to daje taką ofertę? No chyba nie. No. Proszę was, tutaj mi takie kluby dają, a wy taką śmieszną ofertę dajecie. I że niby się tam rozwinie. Chuja tam, a się- a nie się rozwinie. Nawet te takie mniejsze kluby francuskie chcą go mieć, ale... Nie, chyba Villarrealowi tam go damy. Bo tam chyba nie mają dobrego bramkarza. Oni tam mają Rufiera i taki talent będzie grzał ławkę, tak? Saint Etienne. No, nie, kurczę, z nimi to... Z nimi to jak zacząłem od milion sześćset tysięcy, to już się ci nie targuje. Mhm. Tyle powiadacie, śmiesznie jesteście, pięćset tysięcy. I okej. Stać was. Że jest do... O, ale się do niego bili. A tu czas leci. A muszę jakiegoś bramkarza skądś skombinować.
O, czterysta pięćdziesiąt, tak? O, zawodnik sprzedany Team Horn do Villarrealu. Konferencja. Trzeba naszych zmotywować, że bez Team Hornu tak samo sobie poradzą. Co ci mówią? Ci mówią czterysta pięćdziesiąt. Dobra, żeby były jakieś zmiany w tym klubie. Albo... Nie no. Nie. Nie, bo to... Nie, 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 nie. Co ty chcesz? Yy, ja pamiętam... Team Horn, mam nadzieję... No, dostaniesz. Mhm. Wimmer, yy, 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 dziecko moje drogie. Mm, yy, dobra. Mm, tylko... Gdzie ty tutaj jesteś? Wimmer, Wimmer, Wimmer. Przybyłko. Hehe. O, rozwinął się o jeden chyba. Dobra, ale gdzie jest Wimmer, Wimmer? Halo, panie Wimmer. E, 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 e. Marzy przy kontrakcie. Masz mi tutaj, proszę cię bardzo, mm, piętnaście tysięcy tygodniowo, tak? Y, to jest dużo, naprawdę, eu, euro do tego. Y, prze-, powinieneś przeżyć. Aha, rok. Chcesz tak? Kluczowy, bo jesteś taki super, mega, mega, hiper. A my teraz musimy szukać, y, y, bramkarza. Rola, bramkarz z Bundesligi, albo z Barclays Premier League, z Ligi Angielskiej. Możemy sobie poszaleć, mamy, y, y, pięć milionów trzysta tysięcy. O, Lindegaard tutaj taki, to byśmy mieli naprawdę zakup na długie lata. Amos. Brandt, no o, pan Teno. Myślę, że może być dobry, ten pala coś tam. Y, Osipa nie, De Gea nie. Frustir y, y, y. Za drogi. Nie. Ja na razie się o nad Rudy. Rudy, możemy się nad Rudym zastanowić. Mm.
Mm, Na razie tych dwóch. Dwóch, y, yeah. K B, a dobra. Caballero mógłbym wziąć. Dajcie mi go, bo to szybko się go wyszuka. Bo on nam może jeszcze dupsko uratować. On stary, ale... O, Fabiański, o. To byłby dopiero dobry piłkarz. A że mu kontrakt wygasa, to jeszcze lepiej. Dobra. Z kim gramy? Z K S C. Yy, symulujemy. Nie, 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 nie. Gdzie Keisler? To jest ten bramkarz? On się za Kessler? O tak, kurczę, aż w szoku jestem. Myślę, że on się inaczej nazywa. Dziwne, ale dobra. E, dawaj szybko mi tutaj symulację. E, pominiemy. E, Piech strzelił w pięćdziesiątej trzeciej minucie. No i super. Warto był zakupu. To to jest jakaś konferencja prasowa. Też jak wy-, wygramy i wygramy całą ligę i dostaniemy się do Bundesligi i, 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 i będzie fajnie w Bundeslidze. Jak nie chcesz więcej zarabiać, to nie twój wybór. Zmęczeni są. Nie, są. Wimer. Za karę wchodzi twój rywal Bruno Ceno. Sam ściągnąłeś na siebie wyrok. Simuluj mecz. I jadymy. Mm, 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 mm. Pominiemy, bo to... No dwa jeden, no. Ach, Ujach i Halfar. I, i z kim gram? O! Helmes nam się nie chce strzelać nam w klubie. Coś, coś nie przychodzą te... Muszę szybciej tam tych, tych bramkarzy kupywać, bo ja jednym nie, w-, nie dojadę. Nie podołam o jednym bramkarzu, trzeba złożyć za... Kurde, yy, Paltimion, pal, pal, Mm, jak on się nazywa? Palta... tego no. Damy im może... Darmowy... A Fabiański? Fabiański nie. Fabiański. Może byśmy mu zaproponowali angaż. E, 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 e. Mm, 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 mm. Kupmy go za... Jak się zgodzą na milion... Aha, trzydzieści tysięcy. To on raczej taki tani to nie... O Jezu, sto tysięcy. Ale ci tutaj dużo bramkarzy zarabiają. pięćdziesiąt, no... Nie za dużo? Chodź jeszcze temu złożymy Pantilimonowi. O, czterdzieści, kurde. Damy milion... Półtorej bańki. Półtorej miliona. A jak nie będzie chciał przejść, to jego wybór. Symulujemy sobie mecz. D. Dobra. Helmet strzelił. Znowu Bruno nas... Nie, to Maroach miał kontuzję. Teraz ma Bruno nas... Kurczę, nas mie... Nas mie coś ten. Wimmer... On to specjalnie zrobił. O, przyjęli. Ale fajnie. Będziesz u nas kluczowym H P zawodnikiem. O pańskiej pracy. Pięć miesięcy. Spokojnie. W następnym meczu gramy rezerwami. Ja ci dam zaraz się nie przeprowadzać, Rumuńczyku jeden. Dać ci pieniążki, to od razu będziesz inaczej śpiewał. Kurde. Rumun. Nie wnerwiaj mnie, dobrze? Dwa lata i... i... Chodź do nas.
Tak brecko. A, ten za Hektora, dobra. No, co za ćpun. Co za ćpun. Kurde. Damy mu tyle. Tyle, tyle, tyle. Dobra. To jedziemy dalej. O, koniec okienka. Nam jeszcze nie mamy tego, tego. No co za śmieć! Ile tego tam mata chcą? Pio-, oje, o, o, nie, nie no, stać nas. Bayer Hano, wypierdalaj. Tamtego kupimy, ale nam się uda. To będzie y, s-, fajnie. Jak nam się tamtego uda kupić. Y, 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 y. Będziemy mieli wtedy porządnego zawodnika. Tutaj kupno P S V zaproponujemy y, sześćset... Nie, jakie sześć milionów? Eee, nie zapędzaj się. sześćset tysięcy. I Bajehana mogłem dołożyć. Barych, no tego na by. A jestem głupi. Cross. Kurde. Śmieć głupi. Easy peasy, spokojnie. Chodź tu, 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 Bary Hano. Jest tutaj o Bary Jano. sześćset pięćdziesiąt tysięcy powinno załatwić sprawę. A ty chodź tutaj y, do nas y, prędko. Trzeba zmienić sobie y, płacę. Ja wam tutaj zaraz dam. Masz, masz, masz. I przyjmij. dwadzieścia tysięcy więcej zarabiasz. Tego śmieciu nie przyjmiesz, to masz w ryj. Jezu, ostatni dzień. Ile oni chcą? O kurde! <laughs> Nie. Chociaż... Nie kuś.
Kiedyś śmieciu sam chciałeś. No robię to inaczej. Zebrał tutaj dziesięć tysięcy. Jest kluczowym zawodnikiem, rozumiesz? Tej transfery, szukaj zawodników, bramkarz. Damy na wypożyczenie i kto tutaj będzie? Na wypożyczenie. Jakiś co może znam? Ani jednego nie znam. Poza listą, o, wolni zawodnicy, to na pewno jakiś musi być dobry. Chociaż jeden. Mm-hmm. Ten będzie zły. Ten będzie zły. Nie. Nie. Nope. Nope. Mm. Za mało. Trela? Przecież on... Chodź tutaj do nas. On, on, on grał w Piaście Gliwice. Kurczę, nakarmimy cię, ty biedaku. Wyżywimy, nakarmimy wszystko. Tylko chodź do nas. No i mamy, kurczę, bramkarza chyba za free. Odpowiedzi nie przyszły. Co? Dobra. Jak chcesz. Tysiaczek jeszcze. Dobra, jak chcesz. Masz ważnego zawodnika. Proszę cię bardzo, tylko y, akceptuj. Bo czasu my nie mamy. Za dużo. No i beautiful, mamy dwóch nowych piłkarzy, Tamata i, i, i pana Trele. O, no i fajnie.
Hmm. Wzmocnienia chyba dobre. Kisslera ktoś chce kupić. Yy... Bramkarze nam się dwóch przyda. Trzeba było od Horna kupywać. A i dobrym był bramkarzem. Dobra. Lecimy z symulacją. Dalej. Falcao do Bayernu przeszedł czterdzieści siedem milionów zapłacili. Thomas Kissler. Nie, jakie zaakceptuj. Po tym okienku do końca okienka. Koniec okienka i kończymy odcineczek, bo to już długo trwa. Osvaldo do Malagi. Nie, nawet nie chcę tym się tego czytać. No kurczę, co oni tego na Kesslera się wzięli? No chyba nie. Nie zdążyli Horna kupić, to... O, Matuidi do Atletico. Atletico się wzmocniło. Dobra, gramy... Nie, no sobie to odcinku sobie pogramy meczyk. Z, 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 z kim my gramy? Z Energetic Cottbus, czy coś takiego. O, ktoś wraca po kontuzji. A kto to? Wogd. Vogt. Wogd. Dobra, y, y, dajemy pana... Ile ma trela? O, sześćdziesiąt sześć to... No taki nie aż taki zły. A, a, a tutaj pan Tamata? sześćdziesiąt sześć. A tutaj dam pana Wogda. Jest Wogd. Wszystkim grał tutaj? Okej. W tym odcinku byłoby na tyle. Żegnam was do następnego. No i bye bye.